Halo, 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 halo. Witajcie w Let's Playu z Minecrafta. Powinniście pamiętać mój odcinek z Castle Clash. To jest, będzie taki let's play. O, gameplay, let's play. Mi się zdaje, że to będzie let's play. Yy, taki z Minecrafta. No więc jak przystało w Minecrafcie, trzeba ściąć drzewo. Tylko ja wam mówię, to jest Minecraft i na telefon. Taka mała odmiana. Będzie fajnie, nie martwcie się. Będzie fajnie. W odcinku z Castle Clash pamiętacie my chyba siostrę, tą cioteczną Oliwkę. Za, to wiem, że nie powinna wyjść, no ale co mam zrobić? Wepchała się mi. O nie, idzie chyba. O. Już myślałem, że... Powinniście takie szumy słyszeć. Od czasu do czasu nie będę się odzywał, bo po co mówić. No przylazła! Musiała tu być, no Jezu. Aby było tak, a tak się fajnie moje życie zapowiadało. Tak się fajnie let's play zapowiadał. Ona siedzi i się śmieje. Napiszcie mi pod tym filmikiem w komentarzu, czy wolicie tak na przykład, nie wiem, nagrać, żebym tak dla was piętnaście odcinków z Minecrafta, czy wolicie y, siedem odcinków, ym, czy wolicie siedem odcinków, ale takich dłuższych, tak na przykład po dwadzieścia minut, po pół godziny. Więc, ym, więc napiszcie mi w komentarzach pod tym, czy pod tym filmikiem, pod tym filmikiem albo pod filmikiem z Castle Clash jeszcze. Ym, napiszcie tak live, czyli że chcecie trochę mniej odcinków, ale dłuższe, albo chcecie, albo napiszcie po prostu, czekajcie, co by napisać, albo napisać piętnaście, to piętnaście to znaczy, że piętnaście odcinków bym teraz nagrał takich na przykład dziesięciominutowych. Ja bym dla was wolał live'y nagrywać, bo to by mi się bardziej opłaciło, no ale kto by tak długi filmik oglądał, jak ja jestem bardzo nudny, więc kto by w, kto w ogóle chce mnie oglądać? Więc, mm, moje życie z YouTube się zaczyna. W komputerze patrzyłem, jakby to z YouTube'u wyszło. Da się, wszystko jest realne, filmiki nagrywać. No tylko, że wiecie, programy i dużo programów, a ja nie mam czasu na to. Więc tak o.
Dobra, więc jestem znów. Więc sobie, o tutaj się tej jaskini na chwilę zatrzymam sobie. Zbudujemy, no na pewno trochę drewna. Ale tak jak mówiłem, za dużo, no bardziej mi się zdaje, że ci taki bardzo młodsi by mnie bardziej oglądają, bo ci starsi, na przykład nie wiem kogo tam, nie wiem kogo tam wolę oglądać, nie wiem tam Mandzia czy tam, nie wiem tam kogo wolicie. Bo obojętnie kogo. Ale oni wy wolicie ich, na przykład taka młodsza popularność, nie wiem. Moi na pewno koledzy z klasy się ucieszył, że to dla was, dla nich nagram. No i tam czasami też coś tam zajrzą. No ale czy zawsze? Tego nie wiem. No i kopiemy sobie kobla. Tak na początek, bo zawiecie, że... O Jezu, ja już idę. Sobie tak zrobię kamienny miecz. I dobra. Właśnie jeszcze sobie siekierkę zrobił. No i ja idę już ten iść, bo zaraz się ciemno zrobi, a wiecie, jakieś tam mieszkanko bym sobie podstawowe zbudował. Dla was let's play nagram, bo jeszcze mam tam parę światów, no ale co, chcecie oglądać, jak ja tam już zaczynam z dziewięćdziesięcioma diaksami? Pamiętajcie, to jest taki podobny, bardzo podobny Minecraft. No, no dużo, no trochę się różni niż komputer, no bo na przykład nie można... No na te, czy na telefon można do Minecrafta pobrać moda? Od tego zacznijmy, no. Albo na tablet na przykład. No też tam mam tablet. Mu dziadka, babci, dziadzia. No ta świnia jest taka. Bo internetu nie ma. Widocznie, albo nie wiem, coś się popsuło. Ja, ja do was nie mówiłem, tylko tutaj obok siedzi ta siostra, której wam mówiłem, ten... To zło wcielone. <laughs> Nie, żartuję. No. Ciśnij no. Też zaczyna swoją przygodę, ale nie z YouTube'u, tylko z Minecraftem. Bo Minecrafta też i pobrałem i sobie tam szuka aplikacji do Minecrafta.
Minecraft pisze w bardzo łatwy sposób. Ja wam, yy, ja wam podam po prostu, wchodzę się na taką fajną stronkę Playmob kropka org, wciskasz na taką lupę jak na internecie. Yy, ile to już? sześć minut. Wciskasz na taką lupę i tam wpisujesz sobie Minecraft. Nawet niecałe nie trzeba wpisać. Yy, no i wiecie, no i normalnie sobie piszesz. Yy, ja muszę mięso sobie wpiszesz, no i pobieżnie pobierasz. Tam później pojawia, instalujesz tam, yy, później wchodzisz w ustawienia, wciska, wchodzisz tam na nieznane źródła, żebyś pobrało, pobiera się, otwórz. Zostaw mój brzuch. Dobra. Pływamy. No i wiecie, tam faja, fajnie. Ja wam tu link do tej stronki podam w opisie. Albo jeszcze może dla was y, najpierw jeszcze nagram poradnik, jak pobrać Minecrafta. To będzie lepszy sposób. Najpierw dla was nagram o jak pobrać Minecrafta na telefon, a później dopiero dla was nagram, wstawię ten odcinek. Bo ja mam taki tam w zapisie wideo mi się wszystko zapisuje. Wiecie, ja sobie to później wstawię na YouTube. Bo na telefonie zacząłem moją przygodę z filmami, no bo to było łatwiej mi trochę. No a też da się zobaczyć to konto jednak. Co do czego już. Jeszcze tą krowę zabiję i sobie jakąś chacinkę małą zbuduję. I coś jest takie, jakieś kalambury jakieś były. Ja się tutaj o sobie wybuduję. Szybko jeszcze, póki mam czas. Wiecie, ja tam się nie boję ogólnie mobów, ale już tak mówię. Po co ci ogień? Gdzie ty ognia szukasz? Nie ma ognia, znajdź zapalniczkę. Dobra, ja już się nią nie przejmuję. Wolę was się. Um, nie, ty, ty, ty. Widzicie, mówiłem wam, że nagram wam recenzję Nerf Modulus, a nagrałem Retaliator. Mówię wam, wy sobie zobaczcie, o co to się stało. O tu, a no, Jezu, już bateria. Jak zwykle. Jeszcze mam trzydzieści procent, tylko sobie ekran muszę pojaśnić. O, od razu lepiej. Mhm. Dobra, i już zaraz skończę. To jeszcze z dwie minuty. Dla was nie będę też tak dużo w sumie takich długich filmików nagrywał. Skoro i tak za bardzo mnie nie oglądacie, więc... No nie bardzo też nie muszę się męczyć, no bo... Tak jak teraz w sumie teraz dobrze nawet powiedziałem. Nie oglądacie mnie, więc po co?
Ale ja chciałam jeszcze zgłosić, e, żebyście go też komentowali, subskrybowali
Subskrybuj.
i jeszcze polubiali. To jest najważniejsze, żeby było około dwadzieścia milionów tysięcy polubień i komentarzy.
Ty się nie odzywaj. Wiem, że i tak nie dobijecie. Ja was nie wierzę po prostu. Wy mnie nie lubicie. Jestem taki samotny, takim obszczymurkiem. Nikt mnie nie lubi. Po co nagrywać dla was filmiki? Po co się męczyć godzinami? Po co to wszystko, jak i tak mnie nie oglądacie? A więc na tym już ładnym, pięknym zakończeniu kończę nagrywanie Minecrafta. Więc do zobaczenia. Pa!